Zium! <laughs> Halo, dzień dobry. Witamy w nowej serii.
Hello.
Jest ze mną pan kolega aleksypl.
Hej, siemano. Z tej strony Alex kropka P L.
No. Tak, ten słynny aleksypl, który mi niejednokrotnie w sumie pomagał przy kanale. Czekaj, czy to się nagrywa? Jezu, przełącz mnie. Dziękuję, tak, to się nagrywa. To się kameruje. Wszystko się zgadza.
Kameruję.
W tej oto serii postaramy się, nie wiem, po prostu pokazać, jak mm, sobie razem gramy. No i no, myślę, że to się będzie różnić od takiego <laughs> standardowego gameplayu, jaki się pojawia na YouTube.
Normalny gracz, który ma, nie wiem, sto godzin sobie normalnie gra.
No bo w sumie, ile masz tam godzin, Polaku? Pochwal się.
A muszę? <laughs> No prawie trzy K. Generalnie to jest dwieście, Boże, dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt, chyba coś takiego.
No ja dwa trzysta. No, a ja tam kiedyś jeszcze miałem na drugim koncie Steam, to się nie liczy.
No, trzysta godzin, to mam trzysta godzin tyle, ile ty masz dni w swoim solo świecie.
No nie, ja mam trzy tysiące sto, bo wiesz, Lunarna Wyspa i się bawiłem tam trochę nieco. Ale już tam raczej nie gram, bo nie wiem, po co można <laughs> robić na świecie trzy tysiące dni. W sensie, wiesz, ja bym teoretycznie mógł się tam cały czas bawić, mógłbym kończyć tę wioskę świń, którą tam zacząłem, ale komu by się chciało w sumie.
Słuchaj, bo ten, bo można robić, ja widziałem takich streamerów, co mają po dziesięć dni, co nie?
No, znaczy, jak ktoś ma pomysł, to może.
I tak takie mega są.
Nie mam pojęcia, co właśnie powiedziałeś.
Tak. Mówię, że jak na streamach czasami sobie oglądam na Twitchu, bo wiadomo, skiny.
No. No skiny, no tak. A właśnie, jeszcze muszę to oglądać.
Eee, no,
O Jezu, dobrze, dobrze, że mi przypomniałeś. Co tam się krztusisz, Polaku? <gasps> O M G!
krztuszę się.
Czwarty motylek i wiesz co dostałem?
Masło.
Masełko. Dobra. No i w sumie powiedziałem to, co ja chciałem powiedzieć.
To zrób jajka na masło.
Powie... Tak. Powiedziałem czy nie powiedziałem?
Eee, nie wiem.
Że to się będzie różnić. Tak, bo zamierzamy, nie wiem, do dwudziestego dnia sobie zaszować ruiny i już mieć w miarę ogarniętą jakąś podstawową bazę.
Tak, chyba tak.
A jak się tak ogląda, tak raczej tak do dwudziestego dnia to tak raczej nie ma za bardzo dużo osób, które mają zaszowane ruiny. Więc mamy dosyć ambitne plany. Chociaż znając życie, to się wysramy na Dirklopsie, bo nie wiem, <laughs> wyjdziemy, no, wyjdziemy, wiesz, głodni, przerażeni.
Tak. W końcu to nagrasz. Raszowanie. Ostatnim razem nie nagrałeś, a mówiłem, że <laughs> no.
A no, dobra, dobra, cichaj tam już, Polaku, najgorszy. Aha, teraz nie możemy też przeklinać. Wyturbiaj, typie.
A, turbiaj się.
Turlaj się, typie.
Turlej.
Turlaj dropsa? Dobra, git.
Wiesz, co znalazłem?
No co?
Stagehand. W ogóle jakbyś to przetłumaczył? Kopia.
Przydatne.
Co? Ten słynny stolik.
Ta.
Yy, ale to jest wspaniałe, jak ktoś na grupce Don't Starve'owej pisze: ej chłopaki, co to jest, bo to mnie goni w nocy.
Peristoli.
Ale to jest serio, jak ja pierwszy raz go zobaczyłem. O, mam czesterkę jak sztos. Jak pierwszy raz go zobaczyłem, jak w nocy do mnie ja na pochodni podbiegł, Jezu Chryste, to jest taki zawał. To jest ten rzadki moment, kiedy coś cię faktycznie przestrasza w tej grze, gierce. Więc miło, nie?
No.
Hmm. Chcemy Chestera? W sumie nie wiem. No niby zasoby, nie?
Nie wiem, czy chcesz
Mhm. No w ogóle nie wiem. Taki Funfoods Aleksy jest w sumie ode mnie lepszym e, pro playerem, więc e, tam ktoś w komentarzach, no no, pokaż jak grasz, e, zobaczymy mistrza przy grze, no to e, to będzie trochę takie bagno <laughs> jednak.
zobaczyć gameplay mistrza.
No, będzie gameplay mistrza.
<laughs> Nieważne, czy zrobimy ale Aleksego, Aleksej.
Jakiego, to już inna sprawa. Nie no, wiecie. W sensie, no ja często jak w poradnikach, no to nie lecę wszystkiego z głowy, tylko często się zdarza, że wiesz, no wchodzę sobie na wiki, czytam sobie, nagle się okazuje, że hej, tego nie wiedziałem w sumie. No ale lepsze to chyba, niż jakbym miał wcześniej, e, nie wiem, robić takie, no niepełne poradniki niż pełne.
Albo a
W ogóle jest tak.
przykład piszesz do Aleksego, ej, co to jest?
Ej, ej typie, jak to działa?
Jak to zrobić?
W ogóle jest strasznie dużo wysp.
Ej, Pol Polaku najgorszy, pomóż, co to jest.
Nie, Polak najgorzej. Oh, no w sumie te początki nigdy nie są zbyt ciekawe, bo co? Ile masz patyków? Pochwal się.
Zbieranie.
No zbierańsko.
Pięć.
Pięć?
Nie, teraz zbieram generalnie patyki, bo strasznie skupiłem na motylkach i na tentaklach.
O. O Jezu, pałowałeś to?
No tak kajowałem, nie pałowałem, nie tankowałem ty, Maxwellem.
No, no to wiadomo, nie, tankowałeś piąstką, tak. Dealclopsa. Bez ogniska, bo z ogniskiem tylko słabi ludzie to robią. A czym to uwaliłeś ją? Cwaniaku.
No siekierą.
Aha, no w sumie. Najprościej. Hmm. Ale mam pustynię już tutaj.
Siekierą, P.
O matko.
Nie wiesz, od siekierę jest P.
Ta? No, to... No tak, to pes. Gdzie chcemy zamieszkać w ogóle? Bo jakąś bazę trzeba zbudować, nie no. Mi się wydaje mi się, że akurat jeżeli chodzi o budowanie bazy, to mam od ciebie więcej doświadczenia.
No. Wiesz to? Może obok Shadow Pieces?
Po co Shadow Pieces? Przecież to...
No żeby było już straszowane i żebyś nie, obok niej.
Żeby było blisko?
Tak obok. Nie wiem, nie mam pomysłu.
<laughs> Ciekawe jaka to pustynia. Wydaje mi się, że...
Ty, ty robiłeś tam pokaz bazy tysiąc, więc
Jaka to jest pustynia? Bo nie ma żadnych kaktusów, czuj to póki co. W ogóle fun food, można poznać, jaka jest pustynia po tym, czy macie słoniowe kaktusy. Ale ja tutaj już widzę, że mamy... O kurde. Mm, jeziorka magmowe, muchosmoka, czyli mamy... Tak, Dragonfly'a chcemy... W ile chcemy wszystko spałować?
Ile co?
Ile chcemy wszystko pałować?
Ile chcemy? Nie wiem, ile chcemy.
No nie wiem. No w sensie wiesz, żeby...
Muchosmoka tak, żeby myślę skrzyneczki.
W sensie wiesz, żeby to wszystko jakoś w miarę ładnie wyglądało i żeby to nie była seria, nie wiem, osiemdziesiąt, tysiąc odcinków.
Fajne.
Bo bez sensu.
Nie, nie, nie. To, to tak. W pierwszych planach
W ogóle długość trzeba kontrolować, o Jezu.
Raszyk ruiny w pierwszych planach.
Mhm.
Drugie będzie y, pałowanie muchosmoka.
Pałowańsko? Dobra. Jest to jakiś plan?
Pałowańko.
Mhm.
Raszowanie ruin mam na myśli zabijanie też Guardiana.
No tak, no on się sam zabija przecież, nie?
Czyli pierwszym bossem, jakim ubiję. O właśnie, weź może zrób taką listę, żeby wykreślać, w sensie, żeby ludzie widzieli.
Co?
To zabity, zabity Guardian.
Aha. No to w montażu, typie, to montażyście dam.
Dobra, dobra.
<laughs> Wielki pan sobie montażystę załatwił.
Tak.
Kto wie. Co ty tam szemrzysz pod nosem, Polaku?
Nie płacisz, nie, nie płacisz im tam na pewno.
Ta?
Oni pewnie biedni są.
Ja nic nie płacę.
No im.
Tak, klepią biedę w wolnych chwilach. Co ty? Ja to wszystko im robię, wiesz, to są stażyści i za wpis do C V dostają. Noszą kartony. Załatwiają i ustawiają nagrywanie w O B S-ie, żeby wszystko działało, bo ja nie umiem. No. I tak to się żyje.
Wiadomo.
Ty, co ty tam się bawisz tak? Bo ja nie wiem, wydaje mi się, że więcej odwiedziłem od ciebie. Ty, bo tu psy po...
Ja nie, teraz, teraz, teraz ja gotuję kasztanki, to wiadomo.
A. Kasztanki.
Pierwszy dzień to guduwa, a drugi, trzeci to bardziej taki better.
No, ja tam zawsze na początku się zajadam marchewami, bo one upieczone dają tyle samo w sumie.
Nie, upieczone dają więcej heala.
No, w sensie chwila, to mi ktoś na przygodowym powiedział, że w sumie niepotrzebnie przygotowywałem je. I czy ja właśnie znalazłem drugą pustynię? Nice. Nie, to jest kamienna, ojoj.
Pająki.
O, lelak. Nice. Ogarnij się. Dziękuję ślicznie. Ostatnie, czego bym w sumie teraz chciał, to żeby teraz, nie wiem, skakiwały mi takie cofki paskudne. A jak biegam, słuchaj, po centrum mojej bazy trzy tysiące, to właśnie tam non-stop jakaś cofka.
Lagi.
No, a jak tam mam, słuchaj, owce, no to jak ona, nie wiem, nagle się okazuje, że dostaje właśnie drugą lepę, ja tam Maxwell siedemdziesiąt H P, pozdro. W sumie siedemdziesiąt pięć.
To już ginie.
No trochę tak se bym powiedział, kiedy giniesz przez lagi. Jakbyś chciał, to mam masełko. Uwu.
Ej, w sumie...
Się zrobi wafle zaraz.
Ja jestem głupi.
No.
Przecież ja mam, słuchaj, Shadow Pieces, w sensie no, chłopów do rąbania, a ja używam kilofa, jak jakiś pleb.
No. Bo ty używasz Maxwella po to, żeby wyglądać jak, jak ty w realu.
A ja tak nie wyglądam, typie.
<laughs> Ale ma okularki.
No, okularki się zgadzają. Chociaż w sumie to nawet nie, bo mam bardziej kwadratowe niż okrągłe. Ale co tam.
To by się tym interesował.
Poza tym wyższy jestem.
<laughs>
I to tak bez kitu. Uderzanie głową w tramwaju.
Może mury chłop.
Wiesz, jak jest fajnie? Teraz zacząłem, nie wiem, kręcić się, ale w sumie kamerki nie ma, to nie, nic nie, nikt nic nie widzi. Ale wiecie, bo wam powiedziałem. Pracuj, towarzyszu, ku chwale socjalizmu. Ej, w sumie, myślisz, że nam zdemonetyzują propagowanie e, ideologii totalitarnych?
Nie wiem, nie wiem.
Dobra. To zapodamy disclaimer. E, totalitarne ideologie są złe dzieci. Nie bawcie się w to. Uff. Właśnie, nie wiem.
Uf.
Zapobiegliśmy trzeciej wojnie światowej. Co zrobimy z tej okazji? Nasz ruin.
Mm, pijemy.
Uff.
Tak, ale pijemy.
Dobra.
Też.
Co? Drugiego dnia, rush, tak?
Pijemy. No pijemy.
Pijemy?
Pijemy, mówię.
Dobra, Coca-Colę. Pamiętaj, family friendly content, typie, ty mi tutaj z alkoholem nie wyskakuj.
Nie, jaki alkohol? Ja, ja, czy ja powiedziałem alkohol?
Jakie? Nie, alkohol nigdy w życiu.
Ja, ja powiedziałem, że pijemy soczki.
No soczki, tak.
No, to miałem na myśli.
Jakie jest? Co jest memiczne? Monsterki są memiczne. Nie, czekaj, to jest ten, Energol. Nie, nie możemy. Family friendly content tam wywali jeszcze. W sumie pieniążki. Ej, bo w sumie koło elefanta gonię sobie, fajnie.
Dobra, pamiętaj, żeby dużo trawy zbierać, bo pamiętasz, jaka była akcja wcześniej?
No, w sensie no mam czterdzieści, nie?
Ta, dałoby się.
No w sensie więc trawy nigdy dosyć, ustalmy fakty. Ty jesteś w pobliżu? Nie, nie jesteś absolutnie w pobliżu. Byś mi może koalefanta uwalił, ale tak, dobra.
Ale mam wormhola. Ej, tu mam głowę ruka, jak coś.
Ta? To weź ją oznacz.
Tutaj. No.
Możesz wytworzyć pułapkę.
E, zaraz, zaraz, zaraz.
Jak będzie walk, będę się śmiał. Dobra, jest koalefant, sztos.
Okay. O, jestem obok ciebie. E, tu jest głowa ruka.
No jak jesteś obok? Typie, daleko jesteś.
Zaraz przyjdę i będę blisko. Nie uwierzysz, co mam.
<gasps> Co ten chłopiec wymyślił? <clears throat> Aż zaraz, nie wiem. Umrę.
Mam living logi.
Ta?
No.
No nie mów, że ścinasz je, przecież one są super. Chociaż w sumie Halloween niedługo to sobie wyhodujemy jak coś.
Yeah.
Ej, typie, nagrywanie trzeba ogarniać. W sensie, żebyśmy nawet nie okazało się nagle: ej, chłopaki, mamy godzinne, na godzinne, godzinny plik jeden taki. E. Dobra, mam słonika.
Ej, dwa drzewa obok siebie, nie?
Bez kitu? Raz, dwa, trzy.
Bez kitu.
Dobra, bo coś zlagowało i się cykam, że dostanę lepę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery. To dobra. Cykam się, jestem słaby zawodnik. Wolę trochę dłużej go bić, ale przypadkiem, nie wiem, nie zesrać się.
Dwa drzewa stoją. O, król, król świń.
Dobra, powinien zaraz zdechnąć. Sztos. Mam uwalnego koalefanta. I w sumie, ej, to było mądre, żeby wytworzyć tego cienia, bo teraz on mi wszystko rąbał, jak połowałem chłopa.
No wow, nie znasz Maxwella?
No, przepraszam bardzo.
<laughs> Nie ma za co wyrażać. Dobra, dobra, sorry.
Nie no, ostatnio trochę mniej sobie grałem. Przyznaję się szczerze. Co ja w sumie ostatnio robiłem?
Ej, tu jest głowa konia, tu widzę głowę konia.
Nie mam pojęcia. Ta? Mamy Knighta? Zajebiście. Ej, mam, ej, mamy gniazdo talbirdów.
Knajta, no knajta.
W sensie, wiesz.
Tam czerwonym w sumie. Czerwony.
Dużo gniazd talbirdów. I to tak, ej, naprawdę dużo. Bez kitu.
O, mechaniczny widzę.
Ej, żeby mi teraz żaden lepy nie chciał sprzedać.
W sensie rurka.
No nie, zabiją mi go. Hopie, chodź tu, hopie, nie wturlaj mnie. Gdzie jest mój cień? Uciekaj! Bądź szybki! O dobra, uciekł, zajebiście. Aha. Nie przeklinanie, nice. Tak, tak, tak. <sighs> Co tam masz ciekawego jeszcze?
Mechaniczny.
Sztos. Ej, a może znajdziemy tę świńską pochodnię? To by było fajne. Zawsze, nie wiem, lubię mieszkać koło wiecznego źródła ognia. Ogólnie, może i oaza jest O P, ale zawsze strasznie do niej daleko. Poza tym, no, już się wszyscy chyba napatrzyli na oazę i mają jej trochę dosyć.
Ogień. Ogień.
Przynajmniej według mnie. Ej! Hopie. Przecież to jest te.
Kopie.
Nie, to nie jest ta sawanna bez trawy. Tak. Miej sawannę z trawą, myśl, że to jest ta bez trawy. Ej, to jest ten, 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 ten chłop. Jak się ten chłop nazywał? Bishop. Głowa. Nice.
Ta to już mamy wszystkie głowy. Weź na czerwonym.
Ta? A nie, czekaj, ja mogę zaznaczać? Nie, to twój mod.
No.
To weź zaznacz.
A. Ale ten.
Altem?
Stój, stój, no stój w miejscu, gdzie ty jest ten, ten gówniak.
Nie.
Gdzie ty jesteś? To nie.
Nie. Mówię nie.
To nie.
No nie rozkuwaj tego! Ja nie mogę. Hopie, nie wturlaj mnie. To jest najgorsze. W sensie, wiecie, cienie ogólnie są bardzo fajne, hopie, nie? Ale to jak ci nagle, nie wiem, masz ozdobne yy, marmurowe drzewa i on ci nagle zaczyna je rozkopywać, to masz ochotę go udusić. I możesz to zrobić bardzo łatwo i to jest całkiem fajne i zazwyczaj to robisz.
Zabiję teraz te mechaniczne.
Już?
Te, no, mechaniczne.
Hopie.
No tutaj były to.
Pałowałeś?
No spałowałem.
A co było?
Eee... <laughs> Co było? No, że osiem gearsów trzymam, wow.
To były cztery T.
Nie spojrzałem.
Konie?
Tak. Nie, nie konie.
No.
Jeden ten napierdzielający róg.
Bishop? Aha, Rook, dobra. No to na luzie.
Róg, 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 róg.
No Bishopa to byś się zesrał. Roka jeszcze się da ogarnąć w miarę.
No.
Rok to ta wieża jak coś.
Trzeba tankować. Nie zastanawiam się, a trzeba tankować. Uuu, niebieski pyk.
Nie, nie, na pewno. Czej, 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 bo sobie zbyt mocno słuchawki wcisnąłem do uszu i teraz taki jakiś dziwny E.
Masz kamień. Bym zrobić <clears throat>
Czego szukamy? W sumie.
szczęścia. Masz kamień?
No, sztos. Ile chcesz kamienia?
Weź daj. Weź świeć. Masz moją pochodnię i daj kamień.
Sztos. Masz cztery.
Masz ze, ze skinem. Ze skinem weź.
Chcesz więcej? Dobra, mam ze skinem.
Nie. Chwilowo tutaj stając zrób te prezent.
A, mam prezent! A, dawaj eleganta. Polaku. Ej!
O.
Fajne.
Spoko. Do Woody'ego.
Nie widziałem tego jeszcze itemku nigdy. Zawsze człowiek się coś...
Pszenica meczowa.
Ej, masz siekierę?
Eee, no mam, tam wywaliłem.
To weź daj.
Co? Dobra, i tak mam dużo flint, robię siekierę darmowo.
Aha, w sensie myślałem, że masz i to bym wykorzystał zasoby.
Nie, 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 masz, masz, masz. Masz, masz.
No, gdzie? Aha, tu, dobra, git. Ty podniosłeś się? Aha, podniosłeś się, Polaku.
No podniosłem ją.
W sensie no. Ej, mam dwie. Aha, też sobie tworzy... Aha, dałeś mi jedną. Dałeś mi zuży...
Tak, dalej.
Dobra, myślałem, że wywaliłeś się wcześniej. Nieważne. Pijany jestem mentalnie.
Dobra. Masz tutaj, weź, ty jesteś odpowiedzialny za gearsy, masz gearsy.
No nie, ja to zgubię. Hopie.
Do Chesterka chowaj.
E, chcesz hapsy?
A co?
Bo mam masełko.
No na razie nie. Masełko wytrzyma całą zimę.
Ta? Ile ono trzyma?
Do końca. No, nie wiem, z trzydzieści dni na pewno.
Ta?
Na, świe na świeżości. No dlatego ja trzymam zawsze mas masełko.
Nice. W sensie, no wiesz, ja nie wiem, rzadko używam masełka. Chodź tu, Polaku najgorszy. Dobra.
Nie, ja często trzymam przy sobie, że tak in case trzeba powalić.
Ty, to do ruin sobie zostawmy w sumie.
No dlatego mówię, żeby zostawić.
Ten chłopiec ma dwa I Q. No. Mhm. Super. Tam było dalej oglądane? Nie, nie było, dobra. No to tuptamy dalej. Tup, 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 tup.
Oglądane. Ej, zaraz Krampus też.
Ta?
Bo wybijam tak te świnie.
<laughs> A tu, ej, tak na dziko trzy świnie obok siebie? To się nie zdarza. Przecież zazwyczaj na tym biomie jesiennym to wiesz, jest wioska, dużo świnia, tak poza tym to jakieś dwa domki na krzyż. Nie wiem, pajęczy los lepszy, jeżeli o to chodzi. Hm? Polaku?
Jest Krampus.
Jest? Jak ci wypadnie worek, to się będę śmiał.
Jest, jest, już go biorę. To mój.
Jak?
To mój worek. Nie, jeszcze go nie ten.
Nie mów, że ma.
Gonię go. Gonię.
Hmm. Komu?
Bo ten, on lubi spierdzielać. Polak najgorszy.
No. Wiem, no co ty myślisz, ja Krampusa nigdy nie biłem. Przecież połowanie go to jest tak upierdliwa rzecz.
Nie.
<sighs> Tak.
Ale flet, fletnie zawalił.
Co? Uderzył cię chłop?
Fletnie.
Bo on dużo bije, nie?
Znaczy nie, nie uderzył mi w ogóle.
No. No to szanuję, bo ja zawsze miałem kłopot z połowaniem tego typa. W sensie...
Wolfgangiem jest ma tam więcej tego speeda, wiadomo. To może sobie.
No, ale jego nie wyczuwam jakoś, po prostu. Nie wiem, wolę już połować Dragonfly'a dwa gdzieś te razy bardziej <laughs> niż Krampusa.
Jak...
Dlatego jak ten walczę z tym, tym, tym Klausem, to zawsze się raczej decyduję, no chodź tu Polaku motylu najgorszy. Zawsze raczej się decyduję na fletnie pana. Dobra. Jak chcemy marmur? W sumie w bazie spoko.
Eee, może się przydać dla ciebie, <laughs> jakby jeżeli chcesz tankować.
No ja nie chcę tankować. W sensie, no tankowanie zawsze jest fajne, no nie ukrywajmy, no ale wiesz.
<laughs> Nie chcę tankować.
Ale ja mam mało H P.
Wiem, ale Maxwell jest najlepszym tankiem, nie wiesz o tym?
Maxwell jest najlepszym tankiem. Każdy doświadczony gracz to ci powie.
No.
Hmm. Widzę, że tam Luke szalał. <gasps> Mięsko zostawiłeś. Hopie, zastanów się nad sobą.
To nie miałem miejsca już. Musiałem sobie plecak właśnie zrobić, dlatego.
Wywaliłeś mięso?
Tego... Nie, że wywaliłem, po prostu zabiłem tako, żeby sobie nabić niegrzeczność, żeby był krampuśko.
Aha. No można i tak.
No.
Dobra.
sto I Q.
No nie wiem, nie wiem. Mięso zawsze spoko.
Dobra.
Mi szkoda. To co ty miałeś w ekwipunku, że wywaliłeś mięso? Hopie.
E, wszystko.
Nie wiem, jak zbieram teraz zasoby.
Zasoby są O P.
Zasoby są... Czekaj, czekaj, czekaj.
Piłka meczowa.
No. Pozdro dla tych, którzy w sumie pamiętają tryb przygodowy. O Jezu, ale jak ja, nie wiem, czasem mi <laughs> wysyłasz typie te starsze odcinki, to jest taki cringe fest.
<laughs> Ej, nie, ja wiesz co?
Jak to było? Najlepsze miejsce na bazę? Najlepsze miejsce na bazę? Coś takiego było? W wiośnie?
Nie, powtórzyłeś mnie, że jeżeli chcecie, jeżeli możecie, jeżeli macie potworów, coś tam, coś tam.
No, coś takiego, no. Nie wiem w sumie, bo to jest to tyle śmieszne, że ja to montowałem potem, więc nie wiem, czy ja to na... wszystko robiłem będąc pijany, czy co? Ale wiesz. No błagam cię, jak można takie rzeczy robić? Ty! Mam nadzieję, że nie wyrwałeś Mandagory.
Nie.
Dobra. Idź majonez.
A czemu pytasz?
Ej, ja mam dwa I Q.
Przecież mi postaw- ty postawiłeś maszynę nauki, nie?
No tak, ja już mam na alchemię.
No, <laughs> a ja nic nie wytworzyłem przy niej. Co jest? <laughs> O Jezu. Tak, doświadczony gadżet stowa, tak, tak, dwa trzysta godzin, na stówę.
To jest. Ej, nie, ja postawiłem maszynę nauki, żeby się otworzyć prezent. Dla ciebie.
No tak, tak, to wszystko po to było.
Tak.
Ale skin fajny. Ty! Nigdy mi się nie, to nie wygenerowało.
Co?
Pa, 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 pa na mapę.
Co? Już patrzę.
Pa, gdzie ja jestem? Mamy świnię.
To, a, to jest insane, insane pig, insane pig.
No, nigdy mi się to nie wygenerowało. Lol. Fajnie. Miło.
No to jest bardzo rzadkie, to jest rzadsze od Walking Cane. Jeżeli się wygeneruje.
No, Walking Cane to mi z dwa razy wypadł. O, pamiętam, że jak zaczynałem, to mi wypadł, ale wtedy save poszedł wszystko, no, przez to, że spotkałem gęsie łosia. Na gęsie łosiu się wywalić, ale wstyd, Jezu.
Poszło się turbi.
No ale jak zacz...
No siedemdziesiąt pięć damage'a zadaje, bez armora. A ty przecież tam, tam wiesz.
No, nie, co ty, najlepszy do testowania armora jest Ancient Guard, w sensie antyczny strażnik.
No.
Bo on bije równo sto i potem sobie patrzysz, no i no, procenty od razu ci się przeliczają.
To. Ale Burger też bije sto. Chyba że mob wieść.
Jeszcze raz, to ty tam przymrzesz Polaku?
Burger bije sto.
Birger? Pijany jesteś.
No.
Czy nie?
To ile bije?
No siedemdziesiąt pięć, jak każdy boss sezonowy.
Nie. To. To.
Zakład?
Napiszcie w komentarzu.
<laughs>
<laughs> Czy Aleksy...
Gdybyśmy tylko to mogli teraz sprawdzić. Gdybyśmy mieli teraz dostęp do jakiejś książki z całą wiedzą ludzkości, ale nie mamy takiego dostępu, niestety.
No, mi, mi się wydaje, no ja pamiętam także sto H P.
No, czekaj, ja tu mam telefon, bo ja się cykam przełączać, ale już ci to googluję, typie.
Bo, bo pamiętam, bo nie miałem, nie miałem wtedy, wtedy hełmu.
Bo jestem...
To, sto damage'a, ja ci mówię, mogę się założyć.
O co się, o co się zakładamy? O masełko.
Dobra.
Dobra. A co mi dasz, jeżeli wygram?
Y, cztery motylki.
Git. Czekaj, bo literówkę walnąłem. Czekaj, bo ja tu przez pająki jednocześnie biegam i googluję coś. E. Słabo trochę.
Jak coś już mam alchemię, więc możemy też.
O! Ej, miałeś rację. Polaku najgorszy.
A no widzisz, ja, ja mówię, że zawsze.
Ah. Dobra, nieważne. Znaczy, no dostaniesz masełko, oczywiście. Należy się.
Wiem. Ale już.
Ej, dobra, bo w sumie w Chesterze mam drugą pochodnię i głupio by było umrzeć <laughs> przez ciemność.
Czarny.
No.
Yy, mam alchemię, gdzie postawić?
No nie, a czekaj, bo chcemy w sumie... No nie stawiaj jeszcze, typie.
Ale mam prebuldowaną.
Pre-build. Nice. W sensie, no wiesz, trzeba mapę obejrzeć, nie?
Obejrzeć.
No czekaj, przy czym chcemy zamieszkać?
Poglądać.
Jeszcze drugiej pustyni nie mamy.
Nie wiem. Może przy tej, może, może w środku tej świni.
Ej, bez kitu. <laughs> Szalona baza.
Żaden boss nie przyjdzie rozwalić.
Mmm.
To z baza, no.
Ty, w ogóle miałem kiedyś tego skina. Chyba dwa lata temu mi wypadł. W ogóle pamiętam, że dwa lata temu odkryłem coś takiego, że jeżeli zostawiałem nagrywa-, nie nagrywanie, przepraszam, Don't Starve'a na noc, włączoną jakąś komendą na nieśmiertelność i rano jakby mm, odbierałem prezent, to zawsze, a przynajmniej w pięćdziesięciu czy tam dwudziestu pięciu procentach przypadków, no zawsze, dwadzieścia pięć procent, tak, dokładnie, e, wypadał mi elegant i udało mi się właśnie dostać te pochodnie, udało mi się dostać, pamiętam jeszcze coś innego. Chodź tu, Polaku. Czekaj, co ja tam jeszcze dostałem? Dostałem skin do mm, plecaka. Dobra, walić go. E, dostałem skin do plecaka jako koci shop. I jeszcze coś było, pamiętam, a już nie pamiętam co. A, pamiętam, Wesa. Jako Mandragorę. Więc ogólnie trzy skiny w ciągu jednego eventu, czerwone, wszystkie sprzedane, sto złotych, dziękuję bardzo. Tak trzeba żyć.
A ja sprzedałem wykwitkę główkę za osiemdziesiąt złotych. Nic nie musiałem wydawać na event halloweenowy.
Mm. Mm, nice. No w sumie tak samo. W ogóle mówimy o e, naszych zabawach trade'owych, czy poczekamy, aż wszystko już pójdzie, żeby, nie wiem, przypadkiem rynku nie psuć.
Nie, no na razie poczekamy. Czekamy.
Poczekamy, dobra. To będzie nasz słodki sekret. No homotypie, bo to tak zabrzmiało jakoś jak.
Dobra. No, a no, no, no.
No. Jak coś, e, nie wiem, taki disclaimer.
Świnia.
Tak, to jest żart. Ej, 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 typie. Ile my mamy nagrywania? dwadzieścia sześć minut, dobra, idealnie w sumie, żeby zakończyć pierwszy odcinek przygotowywujący, nie?
Nie wiem. Tak.
Jak sądzisz? Dobra, gitara siema. E, to co, w następnym myślisz, że już zejdziemy do ruin?
Tak, następnym razem to się do ruin.
Dobra. Ej, znalazłem Shadow Pieces.
Szybko.
Sztos.
Już wiemy, gdzie główki kłaść.
No, bez kitu. Dobra. E, no to w sumie dziękujemy za oglądańsko. Możesz się pożegnać, panie Aleksy.
Ano siema.
Ano siema.
Żegnam się.
No, żegnam się w tle z tą wielką pszczołą, bo w sumie znalazłem pszczółkę. Nice. Dobra, to siema.
Kozak. Eluwa.